Witam Was w kolejnym odcinku serii Crypto Rentgen. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy bliżej przyjrzeć się problemom giełdy F T X. Postaramy się uporządkować chronologicznie wydarzenia, przedstawić Wam genezę tego problemu, a na samym końcu podsumujemy i skomentujemy całą sytuację. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcamy do lajka, subskrypcji i komentarza. Ja tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy może od krótkiego wprowadzenia, abyśmy lepiej mogli zrozumieć całą sytuację. Imperium właściciela F T X Sama Bankmana Frieda było podzielone na dwie części. W skład tego imperium wchodziła giełda F T X oraz firma Alameda Research. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że obie firmy były oddzielone pod względem finansowym. Jednak rzeczywistość pokazała, że są mocno powiązane. drugiego listopada wyciekł bilans firmy Alameda Research. Bilans Alameda Research pokazał, że majątek tej firmy w dużej mierze stanowiły tokeny F T T stworzone przez giełdę F T X. Bilans tak naprawdę potwierdził to, co wiele osób z branży podejrzewało od dawna. Na dzień trzydziestego czerwca aktywa firmy wynosiły czternaście przecinek sześć miliarda dolarów. Odblokowane tokeny F T T zostały wycenione na trzy przecinek sześćdziesiąt sześć miliarda dolarów, a zabezpieczenia F T T na dwa przecinek szesnaście miliarda dolarów. Również istotną rolę w bilansie miały tokeny Solana. Bankman-Fried zainwestował w Solanę na samym początku tego projektu. Reasumując, bilans pokazał, że firma Alameda Research jest sztucznie napompowana przez tokeny F T X. piątego listopada profil Whale Alert na Twitterze wychwycił znaczący ruch tokenów F T T na sieci. Whale Alert poinformował o przesłaniu prawie dwudziestu trzech milionów tokenów F T T na giełdę Binance. Przesłane tokeny wówczas były wyceniane na prawie sześćset milionów dolarów. szóstego listopada dyrektor generalny Alameda, Caroline Ellison, próbowała uspokoić posiadaczy tokenów F T T. Caroline Ellison stwierdziła, że bilans nie odzwierciedla całej historii oraz zauważyła, że w szczególności bilans dotyczył tylko części podmiotów korporacyjnych. Ellison poinformowała również, że w bilansie nie były uwzględnione inne aktywa warte ponad dziesięć miliardów dolarów. Dodała również, że Alameda Research zwróciła już większość zaległych pożyczek. Tego samego dnia Binance informuje o likwidacji swoich tokenów F T T z powodu zamieszania wokół giełdy F T X i Alameda Research, wywołanego przez wspomniany bilans. C Z poinformował, że Binance w ramach wyjścia z akcji F T X w zeszłym roku otrzymało około dwa przecinek jeden miliarda dolarów ekwiwalentów B U S D i F T T. Dodatkowo C Z stwierdził, że Binance zamierza sprzedać wszystkie posiadane tokeny F T T. Cały proces sprzedaży tokenów F T T przez Binance miał być przeprowadzony w sposób umożliwiający zminimalizowanie wpływu na rynek. Z powodu warunków rynkowych i ograniczonej płynności cały proces miał zająć kilka miesięcy. C Z również potwierdził, że przedstawiony wcześniej transfer tokenów F T T był częścią ruchu likwidacyjnego Binance. Jeszcze szóstego listopada Caroline Ellison napisała na Twitterze, że Alameda odkupi wszystkie tokeny od Binance, płacąc dwadzieścia dwa dolary za każdy token. siódmego listopada użytkownicy F T X zaczęli wycofywać swoje fundusze z giełdy w obawie o bezpieczeństwo swoich środków. Wiele osób ze świata kryptowalut, w tym również Ran Neuner, nakłaniało do wycofania swoich kryptowalut z giełdy F T X. Platforma analityczna Blockchain Nansen siódmego listopada poinformowała, że z giełdy F T X wypłynęło czterysta pięćdziesiąt jeden milionów dolarów. Użytkownicy już wówczas zgłaszali powolne wypłaty z F T X, jednak F T X przyjmowało skargi i zapewniało użytkowników, iż cały proces wypłaty działa poprawnie.
Również siódmego listopada Bankman-Fried opublikował serię tweetów, informując, że ich konkurencja próbuje rozpowiadać fałszywe plotki. S B F twierdził, że cała giełda F T X ma się w jak najlepszym porządku. Wówczas S B F dodał, że F T X ma wystarczające środki na pokrycie wszystkich zasobów klientów. Dodatkowo otrzymaliśmy informację, że F T X nie inwestuje zasobów swoich klientów. Dyrektor generalny F T X zapewnił wówczas, że zarządzana przez niego giełda nadal przetwarza wszystkie wypłaty i wpłaty i nie przestanie tego robić. Na sam koniec serii tweetów Bankman-Fried wezwał Zhao do współpracy na rzecz całego rynku kryptowalut. Ostatnim wydarzeniem siódmego listopada jest odrzucenie propozycji odkupienia tokenów F T T przez C Z. Dyrektor generalny Binance zasygnalizował swój brak zainteresowania zawarciem wcześniej przygotowanej przez Ellison umowy odkupienia tokenów. Część analityków ostrzegała o znacznym spadku wartości tokena F T T z powodu serii nieprzychylnych wydarzeń. Na samym początku cena tokena F T T spadła około trzydzieści procent do wartości piętnastu przecinek czterech dolara. Niestety również cena Bitcoina zaczęła spadać ze względu na obawy przed upadkiem F T X. ósmego listopada C Z informuje, że F T X poprosiło jego giełdę o pomoc ze względu na znaczny kryzys płynności. Binance, aby chronić użytkowników tej giełdy i posiadaczy tokenów F T T, podpisało niewiążący list intencyjny. Binance chciało pozyskać giełdę F T X i pomóc tej giełdzie rozwiązać problem kryzysu płynności. W całej tej sytuacji C Z jednak zastrzegł sobie prawo do wycofania się z transakcji w dowolnym momencie. Na sam koniec ósmego listopada, kilka godzin po ogłoszeniu wstępnego porozumienia z Binance, S B F usunął serię wpisów, w których oskarżył Binance i twierdził, że aktywa F T X są wystarczające do pokrycia wszystkich wypłat. dziewiątego listopada strony internetowe F T X i Alameda zostały wyłączone. Niecałe czterdzieści osiem godzin po wstępnym ogłoszeniu chęci przejęcia F T X przez Binance, Binance wycofało się z przejęcia tej giełdy. Decyzja Binance została podjęta w wyniku dogłębnej korporacyjnej analizy giełdy F T X oraz najnowszych doniesień prasowych dotyczących niewłaściwego postępowania z funduszami klientów i domniemanego dochodzenia agencji w U S A. Binance zdecydowało się nie kontynuować potencjalnego przejęcia giełdy F T X. dziewiątego listopada po około dwugodzinnej przerwie witryna F T X została ponownie uruchomiona, jednak po przywróceniu strony pojawiło się ostrzeżenie, że F T X zdecydowanie odradza dokonywanie wpłat oraz zostały podane informacje, że F T X nie jest w stanie przetworzyć wszystkich wypłat. Venture Capital Sequoia udostępniła na Twitterze list wysłany do swoich partnerów dziesiątego listopada. Sequoia Capital poinformowało o sprzedaży swoich inwestycji w F T X i F T X U S. Za sprzedane aktywa Sequoia Capital otrzymało dwieście trzynaście i pół miliona dolarów. Również dziesiątego listopada sam Bankman-Fried przeprosił za kryzys płynności F T X. W jednym ze swoich pierwszych publicznych oświadczeń dyrektor generalny F T X również przeprosił za swoje zachowanie. S B F przyznał inwestorom, że powinien od samego początku zapewnić przejrzystość w tej sytuacji. Osoby zainteresowane link do pełnego oświadczenia S B F-a znajdą w opisie filmu. My idziemy dalej. Adres gorącego portfela giełdy, który pozostał nieaktywny po tym, jak F T X ogłosiło ósmego listopada wstrzymanie wszystkich wypłat użytkowników, wznowił działalność w czwartek o godzinie osiemnastej czasu polskiego. Dane blockchain wskazują, że wiele różnych tokenów i duże sumy opuściły gorący portfel, którego saldo w momencie publikacji wynosiło czterysta sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Zen Tackett, były szef działu instytucjonalnego w F T X, potwierdził w serii postów na Twitterze, że giełda F T X ma obecnie zobowiązania o wartości osiem przecinek osiem miliarda dolarów. Tackett stwierdził, że nie ma sposobu, aby z tych liczb narysować ładny obraz. jedenastego listopada otrzymaliśmy informację, że F T X, F T X U S, Alameda oraz sto trzydzieści firm z grupy F T X zgłosi wniosek o upadłość. Dodatkowo F T X przekazało informację, że dyrektor generalny tej giełdy, Sam Bankman-Fried, zrezygnował ze swojego stanowiska i zostanie zastąpiony przez Johna Raya. Mniej niż dwadzieścia cztery godziny po tym, jak F T X wystosowało zalecenie wzywające użytkowników do zamknięcia swoich pozycji, giełda ta postanowiła zawiesić możliwość wypłat. dwunastego listopada pojawiły się kolejne problemy dla F T X. F T X zostało zaatakowane przez hakerów, którzy przywłaszczyli ponad sześćset milionów dolarów. Użytkownicy F T X zostali poinformowani, aby nie instalować żadnych nowych aktualizacji aplikacji tej giełdy. Warto zauważyć fakt, że wielu użytkowników F T X zgłasza, że na swoich portfelach mają zero środków. Zanim sprawa została wyjaśniona przez F T X na Twitterze, członkowie społeczności kryptowalut spekulowali, że podejrzane wypłaty z giełdy to efekt włamu. Pośród społeczności F T X pojawiła się również teoria mówiąca, że za utratą środków stoją skoordynowane działania współpracowników Bankmana Frieda. Zapewne każdy z Was słyszał o aktualnych spadkach na rynku kryptowalut. Te spadki były spowodowane zamieszaniem związanym z giełdą F T X. Nikogo raczej nie powinien dziwić fakt, że w czołowej setce rankingu kryptowalut według CoinGecko najbardziej ucierpiał token F T T, którego wartość w momencie nagrywania materiału w ciągu siedmiu dni spadła o dziewięćdziesiąt i pół procent. Równie dużo straciła Solana, które powiązanie z F T X przedstawiliśmy wcześniej. Wartość tokena Sol w ciągu ostatniego tygodnia spadła o pięćdziesiąt dwa przecinek cztery procent. Ponadto bardzo duże spadki wartości zaliczyły tokeny Huobi, Aptos, Dogecoin, Near czy Flow. Najlepiej w obecnej sytuacji radzi sobie Matic. Nie pierwszy raz i nie ostatni mamy takie zachowanie na rynku kryptowalut. Problemy z F T X ściągnęły rynek kryptowalut w dół. Odbiór sytuacji w dużej mierze zależy od waszego planu działania. Jeśli mieliście przygotowane stablecoiny na odkupienie swoich pozycji i na tych spadkach udało wam się kupić wybrane tokeny, nie powinniście się zbytnio przejmować obecną sytuacją na rynku. W obecnej bessie mogą mieć miejsce kolejne wydarzenia, które również pociągną rynek w dół. Jednak naszym zdaniem w obecnej sytuacji można z optymizmem patrzeć w przyszłość i wypatrywać lepszych czasów na rynku kryptowalut. W trochę gorszej sytuacji są osoby, które nie miały funduszy na przeprowadzenie zakupów. Jednak na miejscu takich osób też bym się zbytnio nie zamartwiał. Bessa jeszcze chwilę potrwa, więc można pomyśleć o strategii polegającej na regularnym dokupywaniu wybranych przez siebie kryptowalut za zaoszczędzone w danym miesiącu środki. Pamiętajcie, że w tej sytuacji będąc na rynku, edukując się, jesteście i tak cały czas krok przed tymi, którzy nie śledzą tej branży i nie podejmują inwestycji. Mamy nadzieję, że za jakiś czas wszyscy, którzy działają w świecie kryptowalut, będą zadowoleni. A co do sytuacji z giełdą F T X, trzeba wyciągnąć jeden wniosek, a mianowicie należy oduczyć się trzymania kryptowalut na giełdach, tym bardziej jeśli dane kryptowaluty macie zamiar przechowywać stricte długoterminowo. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!